Witajcie, moi kochani widzowie, w kolejnym filmie, słuchajcie. Dzisiejszy film jest bardzo, bardzo specjalny. Jak wiecie, moja droga do 9 levela, czy też 10 levela bardzo, bardzo się przedłuża i sam po prostu nie jestem w stanie go wbić. Dlatego do dzisiejszego filmu zaprosiłem Chudego, przywitaj się.
No siemaneczko, witam. Dzisiaj będziemy trochę tutaj pomagać Świstowi, coś tu mówić, może jakieś tajniki, coś tutaj wiecie, z 10 levela, jakie tutaj są zagrania, ogrania, taktyki.
Dokładnie.
Ja też mistrzem świata oczywiście nie jestem, ale postaram się jak najlepiej cię przeprowadzić przez tą tutaj potyczkę.
Dokładnie tak, słuchajcie, Chudy ma aż 2,5 tysiąca elo, czyli naprawdę no, w skrócie jest dopierdolony i tu w ogóle, słuchajcie, nie ma co tutaj żadnej dyskusji. No i dzisiaj postaram się wyciągnąć za jaja <laughs> i wsadzić znowu na 8 level, bo spadłem. <laughs>
No może być różnie, ostatnio z tą formą wiecie jak jest, kurwa, wiesz jak jest Swistu, sam ci mówiłem, no tutaj forma w kratkę, wygrana, przegrana, dymam albo jestem dymany, tak, no ale postaramy się, tutaj była lekko rozgrzeweczka, lekko tutaj sobie zagraliśmy przed nagraniem ze Świstem 1 na 1, nie powiem jaki był wynik, może Swistu się pochwali, jak będzie miał dobre staty w meczu, zobaczymy jak to wyjdzie, ja myślę, że chyba mogę już kręcić tego Faceita, czy nie?
A jak? Tak, kręć Faceita, słuchajcie widzowie, ja już nie przedłużam i lecimy do filmu. Pozdro! Moi drodzy wspaniali widzowie, bardzo, bardzo serdecznie chciałbym was zaprosić na stronę CSGO Skins. Słuchajcie, strona oferuje bardzo dużo opcji, takich jak Case Battle, Exchanger oraz darmowa daily skrzynka. Używając mojego kodu SWISTU, na start otrzymujesz 2,10 zł oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Dodatkowo, jeżeli wpłacisz z moim kodem przynajmniej 8,40, to jesteś w stanie wygrać skinów za ponad 9000 zł. Do zobaczenia na stronie, mordeczko. Pozdrawiam. Tak powiem ci, Chudy, że lekki stresik jest, nie?
Co ty gadasz aż tak? Bez przesady.
Leciutko gdzieś na dupeczkę mi kropelka potu spadła, nie? Tak na rowek delikatnie.
Chłopie, ale kliknij setaba i zobacz, że jest Grzesiu CSGO. No jak my na Grzesia wpierdolimy mecz, no to pozdro.
<laughs> No w sumie ta. Prawdziwe 10. levele, takie kurwa z krwi i kości. Powiem tak, trochę się muszę sprawdzić, widzowie, bo zawsze mnie ciekawiło, czy ja kurwa umiem strzelać jak 10. level, czy to jest moja wina, że jestem w siódmym, czy nie. Ramp coming.
Lobby?
Down.
Where are you? Macie ich tam na dole?
Chyba tak, lecę, lecę.
Dobra, to ja zjeżdżam na dół wentem.
Nice. Ramp, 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 last. Kurwa, mam fraga, nie będzie wstydu.
Właśnie o to w tym wszystkim.
Nie będzie wstydu, Chudy, mam fraga.
No i 100% headshotów już masz, nie?
Kurwa, ja już mogę kończyć mecz, widzowie. Trzymajcie się na razie. Aj, kurwa.
O, właśnie o to chodzi.
Ej, uważaj, naprawdę. Down red.
Brawo, Świstek.
Okej. Okay. Hello, hello, I'm hiding.
One lobby, one lobby.
Dobra. Jest mago.
Nice.
Nice. Kurwa.
Dobra.
Pierwsza runda, widzowie.
Let's go.
Drugi frag, halo. Siódmy, best seven level on Faceit, halo.
Dawaj, no. Piotrula!
Kurwa, spadłem za 10 AP się obiłem, ale odjebałem kakarakę.
Kurwa, przed wejściem do maina ja mam lipę.
Chuj.
Ah, one main, close to main. Kurwa, zjebałem.
Koniec.
Ale to nawet się, oni się trafili nawet, kurwa, widzowie. Tacy konkretni, zobaczcie nasz team, czemu takie to zjeby są? Jakby ja mam 1510 elo, to jest w ogóle, chudy ma 2,5, tu jest 2200, tu prawie 2, tu 2, prawie 2700, kurwa, on po tym meczu może mieć 2700 elo, no ja pierdolę. Outside, outside.
Okej.
Znajdują mnie, nice.
Nice.
Nice, nice. Outside more.
Hut.
Outside, close to red, close to red. Dobra, idę, kurwa, skauciarz, teraz zobaczysz, co skauciarz Swistu odpierdala, kurwa. Najlepszy scout polskiego internetu, kurwa. Teraz patrz, rób, kurwa, szoty. Nice. Nice.
Dead lobby.
Ja trzymam out, trzymam out. Outside after scout, outside after scout. No i kurwa na bombie.
Nice try, nice try.
We say it's A. You need to fast rotate to heaven. But I don't.
I chuj, no ja nie słyszałem.
Man, don't teach me, shut up, give info, that's all.
Ja nie słyszałem.
One heaven. Sorry, silo, silo, one. One silo.
I'm left ramp and going secret.
Dead squeaky.
Nice.
Get outside.
Silo. Still silo.
Cały czas silo, no, no.
AVP behind red.
After scout.
How his love is.
Up after scout, after scout.
Oh my god! Oh my god.
Down.
One more.
Up, yep, red, red, nice.
Dead, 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 dead.
Kurwa, ale mu dałem pizdę ze scouta, ja pierdolę.
Nice. Two secret at least. Ale chujnia się odjebała.
No kurwa! Two guys secret. Zjebałem.
What are you doing?
No, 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 no.
Say B.
A!
Please use shift.
Under heaven. Shut up, man! Russia, Ukraina, shut up! Dobudowa może być, dobudowa.
Outside cały czas, outside cały czas.
Yeah, outside.
I see on map.
Nice, brawo Swistu.
Oh, yeah, one outside, one outside. No jeden frag jest, okej.
Where's one more?
Ja patrzę, wiesz co, ja będę patrzył outside do secretu.
Be careful ramp, because I went B.
Śpi z secretu? Bomb outside, bomb outside. I watch secret.
Main, dead.
Nice. Petarda. O. Źle nie jest, widzowie. Meczyk jak najbardziej do wygrania cały czas.
A clear, A clear.
Down.
Nice, brawo Swistu.
One ramp.
Uwaga, vent może być, albo spojrzeć.
Mhm. Side, side, side B.
Nice. Heaven, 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 waiting.
Go B.
Co za kurwy, czemu oni nie używają shifta na tym kurwa heaven?
Smoke top. I told you got?
Brawo Swistu.
Down from B. Come on. Nice! Go, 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 go. We got A. Nice, man!
No to WP się kurwa rozkręca.
Rozkręci się, to jest kurwa co on zrobił? Ty skacze i strzela. Side down, go, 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 plant.
Pojebańce.
I watch heaven. Chicken room. Dobra.
Nice, brawo. Chicken room i chuj.
<laughs> Ja nie umiem, kurwa, inaczej na to mówić. Całe życie na kurnik mówię, kurwa, chicken room. Dobra, dwa fragi widzowie były.
Pierdolę.
9, 11, wracamy na plusowe KD. Nie ma źle, naprawdę, nie ma źle. Na to, jak mogło być.
Nie no, jest okej. Jak na to, że grasz kurwa na lobby, gdzie są same dychy, to spoko w chuj.
Tak, same, no jest okej, po prostu. Mogło być lepiej, ale też wiecie, no Nuke to też, kurwa, no nie jest moja mapa, nie? Ja Nuke'a nie lubię w chuj.
Prawda.
Ja wolałbym dużo bardziej Mirka. Ole Nate. Down.
A to mój kurwa.
Ta. Jeden leży.
Ja pierdolę.
That A clear, guys.
Yeah.
I'll take the bomb, it's fine, it's fine.
Side, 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 one side, one side A. Under heaven.
Hot, hot.
Pod heavenem tam jest, nie? W tym.
Main śpi.
Dobra.
Jeszcze heaven. W sensie under heaven last.
One A, guys.
One heaven, one hut.
One A, one ramp.
Under heaven.
Oh yes, he is here, yeah, under heaven. O, się poczułem. I have heaven.
I got fucking nade in my hand.
I watch heaven.
Are you coming
Bro.
5v3, 5v3, guys.
A or not? Where are you?
Under heaven, under heaven.
I can go out A, I can go out A.
I say secret, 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 be careful, bro.
Secret.
Oh, sorry. Go away, go away, go out, guys.
No kurwa.
I need some.
Wyjebali nas, kurwa, AWP-erów.
That
Nice.
Nice, bro.
Nice. Very nice, very important round. Kurwa! Zajebiście.
Ale pojebane jest stary to, że ja mu zostawiłem 5 HP.
Uwierz mi, że jakbyś się rozgrzał chociaż pół godzinkę przed, to byś kurwa go zabił, nie? O, to dużo daje rozgrzanie, dobra.
Heaven up. O chuj. Heaven up.
A, main.
Nice try.
O. Kurwa.
Nice try, nice try.
Dobra. Teraz czas, słuchajcie, zagrać widzowie na pełnym full spoceniu.
Blue.
Heaven, heaven.
Abort, abort, blue.
AWP, AWP outside. Outside down, outside down.
Brawo, brawo.
Go ramp, go ramp. He don't have info for you.
3 B side. Brawo.
Nice.
He push.
A!
A, ej.
Nice try.
No.
Kurwa, było blisko, było blisko. Mogłem to skończyć, widzowie.
Można było ugrać.
Można było, można było.
Chodź.
Dobra, full skupienie tryb, nie gramy dogrywek.
Take outside.
Za dużo materiału będzie. <laughs> Go secret all, go secret all, go secret all, don't stop.
Go, go, go. Secret help, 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 help.
Secret down, go. Two guys, two guys, two guys ramp, two guys ramp.
Left and right side ramp.
Kurwa. Cały mecz, słuchajcie, nam się odwrócił o 180 stopni, bo przejebaliśmy tak naprawdę kluczowe rundy, no i jest jak jest.
No najgorsze jest to, kurwa, że znowu zaczynamy od nowa tak naprawdę, bo oni mają 10 koła i my mamy 10. Musisz go zabić, musisz go zabić, musisz go zabić.
Low HP. No dwóch, one low, one low, one low. Kurwa mać, dwóch mi wyjebało.
Ale kurwa, czemu ty sam wychylasz?
Coming fast.
I zobacz, jakie to jest zjebane. I nie wiem, no jebać go.
One is very low, guys.
Że on z tobą nie wychylił.
Dobra, on jest obity, stary, i tak mogłem, no ile zrobiłem, tyle mogłem, no. Blisko, blisko, leży.
One behind you guys.
Smoke, smoke, smoke.
Come on, guys, kill him.
Jebać.
Down. Where now, where now?
Nice, świt.
1A, 1A and one ramp.
One main, wait.
Wait, kill main, wait.
W mainie jest.
Where to go, guys? Tell me just. Nice.
Do maina wjeżdżaj, plus W, plus W do maina wjeżdżaj.
Last ramp, last ramp.
24 main.
Jest, vent wyszedł.
Ahaha!
Guys, what the fuck?
Happened! Kurwa! <laughs> No nic, widzowie, ja tu nie mogłem nic zrobić. Zrobiłem dwa fragi, wszedłem na site, splantowałem, kurwa, dałem najszybszego planta, jakiego mogłem. I tyle, no.
My friend, what are you doing?
Shut up.
A, twoja wina. <laughs> Drzwi.
Muszę grać agresję.
Nice, brawo.
<clears throat>
Las nie wiem, czy nie był kurnik, ale nie jestem pewien.
Tak. Ale gram agresję, muszę grać już.
Jest, wyszedł, widzisz w prawo. Brawo.
Swistu kozak, swistu kery, kurwa!
One door close.
Guys, yes, on B, on B, on B.
Where?
Close to, close, close to vent, close to vent.
Double door B, double door B.
I don't understand your info, my friend. Where close to where?
I told you, double door B, double door B, kurwo!
We told you two times! Shut up! We told you two times! My friend told you double doors.
Bro, I don't understand your info.
Yes, he told double doors, he told double doors.
Say
He told double doors.
A ja.
Widzowie, ciągniemy to do końca, na pewno nie odpuścimy, nie? Ale robi się naprawdę niebezpiecznie. Już poszedł call outside i ja już patrzyłem, kurwa, no, main.
To jest chujnia roku teraz.
Próbuję, niech próbuje, ale będzie ciężko. No ja poszedł od niego call, że jest full outside, nie? No jakby poszedł, że outside, no ja spojrzałem, kurwa, Sevena.
Chujnia trochę jest. O.
Meczu, słuchajcie, niestety nie udało się wygrać, był bardzo zawzięty, walczyliśmy, słuchajcie, z Chudym do końca, ale it is what it is, tak? Bywa jak bywa.
Jeśli tak.
Wrócimy silniejsi, słuchajcie, według mnie nie zagrałem super meczu, ale też to nie był mecz bardzo tragiczny, także jestem, słuchajcie, w takich o 50% z siebie zadowolony, bo mogło być parę akcji lepszych, gorszych, no ale nie było, na końcowo nie było najgorzej, no mogłem, słuchajcie, zawsze zagrać gorzej, no jestem siódmym levelem, gdzieś tam, no to były dużo wyższe poziomy niż ogólnie, na których gram, także w tym filmie, słuchajcie, byłoby to na tyle, bardzo dziękuję, że oglądaliście do końca, no i co, pożegnam się Chudy, trzymajcie się, cześć, nara.
Na razie, dobranoc.
I wbijajcie do Chudego, link do Twitcha jest w opisie, pozdro!
Pa.